Spotkaliśmy się dzisiaj z dr Sabiniarz, neonatologiem w szpitalu Swissmed. Pani doktor została koordynatorem od września. Mamy pytanie, rozmawiamy o pasjach. Skąd ta pasja? Skąd konie? Skąd takie miejsce przepiękne? Jaki jest początek tej historii?
No, ten początek nie sięga daleko tak naprawdę, bo to o jakoś 8 lat temu po raz pierwszy wsiadłam na konia. Ten koń się nazywał Dżingis Khan w tabunie, w Otominie. I jak wsiadłam na tego konia, to od razu się w nim zakochałam. I potem go stamtąd kupiłam, a że on zachorował, miał RAO, to znaczy no coś takiego podobnego do POChP u człowieka, to musiałam, tu szukałam boksów angielskich na tym terenie, ale nie było, no to mu stajnię wybudowałam. No i ale niestety był ciężko chory i po prostu no, do szpitala musiałam z nim jeździć i potem odszedł. Ale oczywiście jeden koń nie może być, bo to jest zwierzę stadne, tak? I kupiłam mu do towarzystwa tą Arabkę, Bellę, taką. Ona ma w tej chwili 10 lat. To jest koń, który też no, przeszedł swoje, bo jest w takiej hodowli, gdzie pan właściciel porzucił w ogóle tą hodowlę. Te konie były bez jedzenia, bez wody. Drugim koniem jest Majeranek. To jest koń zimnokrwisty, to jest koń norweski. I on właściwie był kupiony w celu prowadzenia hipoterapii. Tutaj na tym koniu też można prowadzić nie tylko hipoterapię dla dzieci, ale też dla dorosłych, bo on jest duży i masywny, także człowiek dorosły też może na niego wsiąść. I tak sobie pomyślałam, żeby coś pożytecznego jeszcze zrobić, bo ja 34 lata pracowałam w szpitalu na Zaspie, to jest trzeci stopień opieki perinatalnej, gdzie jest oddział intensywnej terapii, gdzie się leczy wcześniaki, takie małe, gdzie na przykład na jednej sali były 3 wcześniaki, które ja prowadziłam, łącznie ważyły 1,5 kg. Oczywiście te wcześniaki wychodzą różnie, także to jest porażenie mózgowe, oczywiście jest no, możliwe. Stąd mój pomysł, że ponieważ tyle czasu no, pracowałam z takimi małymi dziećmi, w przychodni przyjmowałam i widziałam, że właściwie brakuje tej hipoterapii na tym naszym terenie. No i hipoterapia jest taką metodą, jedyną metodą, która daje wzorzec chodu. To jest i tak. I to jest rehabilitacja taka i psychomotoryczna, psychosensoryczna, tak? I oprócz tego społeczna.
Zwierzęta i konie myślą obrazami. No bo to jest oczywiste, no słowami nie. Dzieci też myślą obrazami. W związku z tym ten kontakt z koniem jest bardzo bliski. One się jakoś porozumiewają od razu. I tak jak widzę reakcję tego mojego majeranka, jak dziecko przychodzi, to on jest bardzo spokojny, wącha, zaprzyjaźnia się tak naprawdę od razu z tym dzieckiem. To miejsce stajnię wybudowałam dla mojego pierwszego konia, który zachorował na rao. I nie mógł być w takiej stajni zamkniętej. I dlatego to jest stajnia angielska, typu angielskiego, z otwartymi boksami, gdzie koń tak naprawdę głowę ma zawsze wystawioną poza boks. Ja kupuję tym koniom, jej kupuję taką paszę bez owsa, z witaminami. Oczywiście każda pasza jest bardzo dobrze zbilansowana, jeżeli chodzi o mikroelementy. Są różne rodzaje pasz. Oczywiście odpowiednia proporcja omega-3 i omega-6 kwasów musi być w tych paszach. To ja tak sobie nie liczę i nie dbam o to, <laughs> natomiast konie tak. Oprócz tego daję im sieczkę z lucerny. Ona zawiera bardzo dużo białka, to jest roślina, która ma bardzo głębokie korzenie, nawet do kilkunastu metrów może sięgać. I ona właśnie to jest, no koniczyna ma dużo białka, ale lucerna ma dużo więcej. I ona to jest bardzo wartościowa pasza. Później jest wejście do siodlarni, takie uchylone wejście z kłódką w drzwiach. To tam są siodła, są różne akcesoria dla koni, ogłowia, kantary, takie szczotki, którymi się czyści konia, tak. No a potem są te cztery boksy. Właśnie tutaj prowadzę też hipoterapię, przy rzecz jasna, przy ładnej pogodzie, jak nie pada. To jest taka oprowadzka zwykle. Dobrze jest, jak jeszcze jedna osoba, bo ja muszę trzymać i mówić, co dziecko ma robić. Oczywiście różne ćwiczenia, nóżkami, rączkami robi, jak jest w stanie. Natomiast no, jedna osoba musi prowadzić tego konia. Czasem jest ktoś, kto mi w tym pomaga, a czasem, jak się rodzic nie boi, jest to rodzic, <laughs> prowadzi tego konia. No i taka hipoterapia przeważnie trwa pół godziny, bo potem dzieci się męczą. Czasem jest tak, że na przykład ktoś się boi bardzo konia, najpierw trzeba się oswoić, nie nadaje się, bo są przypadki, gdzie właściwie no, nie można posadzić, bo dziecko musi siedzieć dobrze i nie może mieć problemu z kręgosłupem, gdzie tak na przykład w zespole Downa Jest tak, że jest 10% dzieci, gdzie one, no niestety, głowa im może polecieć. Także to trzeba tego bardzo mocno pilnować i tak naprawdę zawsze innego rodzaju ćwiczenia, tak, na leżąco.
Czyli wtedy innego rodzaju ćwiczenia są, tak?
Na leżąco po prostu. I tak naprawdę to zawsze, tak jak ja proszę zawsze o, mimo wszystko, że jestem sama lekarzem, ale zawsze proszę o zaświadczenie od lekarza, który prowadzi to dziecko, czy nawet od fizjoterapeuty, że może uczestniczyć w takich zajęciach hipoterapii. No i tutaj jak dziecko rzeczywiście dobrze siedzi, dobrze się trzyma, to można tutaj wyjść na taki spacer z dzieckiem na grzbiecie konia też.
Jakie plany na przyszłość?
To znaczy chciałabym tą hipoterapię tutaj rozwinąć, ale w tej chwili nie mam czasu, bo za dużo pracuję. <laughs> Zrobić jakąś halę, która byłaby zadaszona, żeby można było prowadzić tą hipoterapię też, jak jest brzydka pogoda.
To jest też taki dobry relaks po pracy. Telefonu.
Tak, tak, no to właściwie no, sobie nie wyobrażam życia tu bez tej stajni, bez tych koni, bez tych zwierząt.
Wierzę, naprawdę.